Hejka, witam Was w najnowszym odcinku rysunkowych historii, chociaż dzisiejszy będzie troszkę inny niż poprzednie. Jak widzicie po tytule, głównym tematem będzie najnowsza animacja Disneya, czyli Ralph Demolka w internecie. Jest to coś, co zachwyciło mnie po samym zwiastunie, ale o tym wszystkim, bez spoilerów, opowiem Wam w trakcie rysowania. Zapraszam do oglądania. Uwielbiam projekty, w których łączy się postacie, które nie mają ze sobą za dużo wspólnego. Tak też właśnie powstała seria Rysunkowe Historie, w której, jak wiecie lub jeszcze nie wiecie, tworzymy nową opowieść z udziałem bohaterów, którzy są bardzo znani. W taki sposób pojawiła się miłość Shreka i Arielki, piękna przyjaźń Pocahontas i Szczerbatka oraz wiele, wiele, wiele innych relacji czy przygód. Przejdźmy zatem do głównego tematu tego odcinka. Wiem, że było już kilka filmów czy bajek, w których pojawiały się takie miksy, ale szczerze uwielbiam pierwszą część Ralpha Demolki i do tego wiecie, jak kocham Disneya. Dlatego też ten film jest dla mnie szczególnie ważny i nie wyobrażałam sobie, by mógł nie pojawić się na tym kanale w mojej wersji. Rysunek zaczęłam przed pójściem do kina, dlatego też na kartce umieściłam tylko księżniczki Disneya i oczywiście tytułowego Ralpha, ale powiem Wam, że w filmie spodobała mi się jeszcze jedna postać i niewykluczone, że narysuję ją osobno. Jeśli to zrobię, to na pewno pokażę Wam efekt końcowy na Instagramie. Przez cały czas trwania animacji byłam zachwycona wszystkim, dosłownie. Twórcy świetnie podeszli do tematu, ukazując obrazowo to, jak wygląda korzystanie z internetu. Zwrócili uwagę na to, do czego my podchodzimy obojętnie. Wytłumaczyli, jak radzić sobie z hejtem oraz co tak naprawdę rządzi tym wirtualnym światem. Oczywiście oprócz tego poruszyli też temat przyjaźni, lecz tym razem ukazali też jej cienie, a nie tylko blaski. Nie chcę Wam spoilerować, dlatego mówię tak ogólnikowo, ale serio, jeśli lubicie rysunkowe historie, to musicie zobaczyć ten film, a jeśli już widzieliście, to dajcie znać, czy Wam również się spodobał. Co do rysunku, to narysowałam księżniczki w ich typowych strojach, czyli w większości w pięknych sukniach, chociaż to nie są ich ulubione ubrania. Mam dla Was jeszcze zagadkę. Jak myślicie, która z dziewczyn najmniej pasuje do reszty? Uwaga, nie jest to Vandelopa. Odpowiedź raczej nie jest oczywista, no chyba że już jesteście po wizycie w kinie. Jednak możecie zgadywać, czekam na Wasze komentarze. Rysunek wykonałam w większości markerami i kredkami z różnych firm, więc jak zwykle wszystko dokładnie zostawię Wam w opisie. Praca gotowa! Myślę, że idealnie oddaje klimat szalonej historii oraz disneyowskiej przytulności. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że jesteście zachwyceni tym, co wymyślił Disney, bo jak widzicie po dzisiejszym wystroju, ja bardzo. Nawet ubrałam się tak, jak księżniczki lubią najbardziej. Przypominam jeszcze o konkursie, który kończy się w piątek. Link znajdziecie w opisie i to w sumie na tyle. Widzimy się w czwartek. Do zobaczenia. Cześć!